Witajcie kochani, dzisiaj będzie test Mega Pensja w wersji czerwonej z numerem siódmym i ósmym z miejscowości Dąbrowa Górnicza. Z Dąbrowy Górniczej, dokładnie z centrum, kupiłam z galerii handlowej Pogoria. Mój wkład jest dwadzieścia złotych, tak więc zaczniemy chronologicznie od siódemki. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Osiemnastki szukamy, dwadzieścia jeden, dwadzieścia siedem, trzydzieści trzy i jedynki. No i patrzymy. trzydzieści dwa, oboczek, dwójeczka, kolejny oboczek, trzydzieści cztery, kolejny oboczek, piętnastka, trzynastka, czterdzieści cztery, pierwsza mega pensja, dwadzieścia trzy, szesnaście, czterdzieści siedem, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia pięć, czternaście, trzydzieści sześć, czwóreczka, jeszcze ostatni paseczek, ósemka, piąteczka, trójeczka, trzydzieści dziewięć i dziewiętnaście oboczek. S G, pechowa siódemka. No to patrzymy strapeczkę z numerem ósmym. No to szukamy siódemki, siedemnastki, trzydzieści dwa, dwadzieścia dziewięć, ósemki. No i patrzymy, trzydzieści cztery, szesnaście, trzynaście, szóstka oboczek, dziewiątka oboczek, dwadzieścia siedem, czterdzieści jeden, trzydzieści jeden oboczek, czterdzieści trzy, dwadzieścia pięć, jeszcze połowa gry, dwójeczka, piąteczka, trzydzieści osiem, czterdzieści sześć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dwa, pierwszy napis mega pensja, czterdzieści cztery, trzydzieści trzy oboczek, dwadzieścia trzy. J S. Podsumowanie jest następujące. W Dąbrowie Górniczej nie znaleźliśmy mega pensji, ani łaskawego zwrotu, mega łaskawego zwrotu. Także co, trzymajcie się cieplutko. Życzę Wam mega, mega pensji w pracy i nie tylko. Trzymajcie się cieplutko, to cześć, pa pa.